Spójrz, jaki jestem poręczny. To ja, nowy majonez dekoracyjny Winiary. Kiedy dekoruję, aż chce się jeść.
Nowy majonez dekoracyjny Winiary. Przyjemność zdobienia, radość z jedzenia.
Twórcy nagrodzonego Oscarem Shreka przedstawiają nam nowego bohatera, który stał się legendą. Wytwórnia DreamWorks Pictures zaprasza na film Mustang z Dzikiej Doliny. W kinach.
Psst, psst. Kangus!
Kangus?
Piętro Kangus!
Puszyste ziarna pszenicy oblane złocistym miodem. Pyszny smak, który w mig cię rozkangurzy.
Wow! Kangu, kangu!
Co tu się dzieje? Całkowite rozkangurzenie!
Kangu!
Płatki Nestle Kangus w polewie z miodu złotego, co rozkangurzy każdego.
Maxwell House. Dobry do ostatniej kropli.
Teraz w nowej promocji otrzymasz prezent. Oryginalną filiżankę Maxwell House. Wyślij do nas cztery etykiety ze słoików kawy rozpuszczalnej.
Szczegóły w sklepach oraz pod numerem infolinii.
Cif Oxygel to wyjątkowa moc tysięcy pęcherzyków tlenu, które pomagają usunąć nawet najtrudniejsze zabrudzenia. Cif Oxygel zaskoczy Cię blask Twojej podłogi. Wypróbuj też ściereczki Cif, które czyszczą szklane powierzchnie, nie pozostawiając smug.
Dlaczego strach ma wielkie oczy, a czarny szczur niemal zniszczył rodzaj ludzki? Odpowiedzi znajdziesz w Świecie Wiedzy, najpopularniejszej encyklopedii dla całej rodziny. Poprawiona i uaktualniona znów w sprzedaży. Każda część Świata Wiedzy ma czterdzieści osiem stron i kosztuje tylko cztery dziewięćdziesiąt pięć. Dowiedz się, dlaczego wulkany wybuchają, a samoloty latają. Seria składa się z siedemdziesięciu dwóch części. Z pierwszą przybory szkolne gratis. Uzupełniaj swoją kolekcję co dwa tygodnie. Nowe wydanie Świata Wiedzy już w kioskach.
Rewolucja niskich cen w sieci Avans. Telewizor Philips siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Robot Tefal dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Młodziarka Polar dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Stać cię na Avans.
Mały.
Pasja jest ważna we wszystkim, co robisz. Dlatego to jest moja ulubiona czekolada. Mmm. Jest taka mleczna, pyszna i delikatna. Goplana, polska czekolada tworzona z pasją.
Ty do mnie.
A ja do ciebie.
Wy do mnie.
Wszyscy użytkownicy pakietu Domowy w Idei Optimie rozmawiają ze sobą po bardzo korzystnej cenie.
Wszyscy do wszystkich.
Nowość. Pakiet domowy w Idei Optimie.
O, a Gabcio nie idzie na tańce?
Mm, jego ubranko jest szorstkie i elektryzujące, bo nie starczyło już na nie płynu do płukania.
O nic się nie martw. Spróbuj nowego koncentratu do płukania E. Jedną butelką koncentratu E zmiękczysz do dwudziestu pięciu procent więcej prania niż butelką zwykłego koncentratu. Na E zawsze możesz liczyć.
Super! Teraz ubranko Gabcia też jest miękkie i nie elektryzuje się.
No, a jak pachnie! Dobra, biegnij za resztą! Jaha! Nowe koncentraty E. Więcej niż się spodziewasz.
Muszę porozmawiać z lordem Cravenwoodem. Narażał.
Przyjęcia wydawane przez ambasadora słyną z obecności gości znanych z wyszukanego smaku. Ferrero Rocher. Ze wspaniałego orzecha, dojrzałego w południowym słońcu, powstaje serce Ferrero Rocher. A z jego bogatego smaku rodzi się wyjątkowa przyjemność. Zdobądź serca gości dzięki Ferrero Rocher.
Wyśmienite.
Ferrero Rocher. Najdoskonalsze wyrażenie dobrego smaku.
Knorr. Gorący kubek.
Udanego poranka życzy Owsianka.
Mini Seven Days. Kusząco miękki, pyszny rogalik. Mini Seven Days. W trzech nadzwyczajnych smakach. Kakaowym, karmelowym i szampańskim. Przyjemność większa niż on sam. Mini Seven Days. Słodki dzień co dzień. Od Chipity.
Trzeba dobrze rozłożyć siły, żeby wygrać. Zwłaszcza gdy do mety jest bardzo daleko. Od początku jestem w funduszu emerytalnym A I G, bo zarządzają nim specjaliści od długich dystansów.
A I G. Pierwsze towarzystwo emerytalne z certyfikatem jakości.
Teraz nowe Prince Polo uwiedzie cię niepowtarzalnym smakiem. Znajdziesz na nim duże kawałki świeżych orzechów, ukryte pod pyszną czekoladą. Nowe Prince Polo, posypane orzeszkami.
Przepraszam bardzo, poproszę miętę.
Zgaga?
Nie, ja lubię miętę. Tak, zgaga.
Niemożliwe.
Wielu ludzi cierpi na zgagę. Coraz więcej z nich bierze Rennie, by szybko i skutecznie się jej pozbyć. Rennie zawiera składniki tylko pochodzenia naturalnego. Rennie, już w porządku, mój żołądku.
Chyba sporo nas łączy.
Francuskie filmy i zgaga.
To dopiero początek.
Oto dowody ulegania promocji muzycznej Starfoods. Czy macie coś na swoją obronę?
Bo ze Star Foods chciałbym być przez całe lata. Bo ze Star Foods chciałbym być. Promocja taka. Bo ze Star Foods chciałbym być tylko we dwoje. Bo ze Star Foods chciałbym być.
Gwiazdorski smak.
Jak rozpoznać chorobę? Jak radzić sobie z bólem, gorączką czy stresem? Na wszystkie pytania odpowie Encyklopedia Zdrowia Rodziny. Wyczerpujące opisy objawów, chorób i sposobów ich leczenia. Zawiera obszerny leksykon leków. Encyklopedia Zdrowia Rodziny z segregatorem. W sprzedaży również Encyklopedia Zdrowia Matki i Dziecka. Wszystko o macierzyństwie.
Twórcy American Beauty przedstawiają najlepszy film gangsterski od czasu Ojca Chrzestnego. Tom Hanks, Paul Newman, Jude Law. Droga do zatracenia. Tylko w kinach.
Chciałabym, żebyś mnie nauczył przyjemności.
Właśnie po to powstała czekolada Wedla. Dzięki temu, że jest wyjątkowo gęsta, rozpuszcza się dłużej, a czekoladowa przyjemność trwa i trwa.
Więc z tą przyjemnością to jest tak.
Gęsta czekolada Wedla. To co dobre powinno trwać dłużej.
Dobry wieczór panu. Nikt nie jest pozbawiony zalet.
Niebieską toń oceanu patroluje rekin, najgroźniejszy morski drapieżnik. Prowadzone badania wykazują, że... Co jest? Jaka Pepsi Twist?
Codziennie potrzebuję czegoś wyjątkowego. Dlatego nie wystarcza mi smaczny jogurt. Mój musi smakować rewelacyjnie.
Taki właśnie jest Onken. Wyśmienicie kremowy jogurt z jeszcze większą ilością owoców.
Onken to mój jogurt.
Może pójdę do kina z Martą? Nie, lepiej na kolację z Piotrkiem. A może wypożyczę film? Cokolwiek wybierzesz, z Carefree masz poczucie świeżości i wygody. Nowe Carefree Flexiform pasują do bielizny zwykłej i string. Nowe Carefree Flexiform pasują do stylu życia.
Hej Ania, tu Piotrek.
Tata, pomóż mi, bo próbuję, a tej matematyki i tak nie rozumiem.
Pokaż, jakby ci co...
O, zobacz. Cztery dzielisz na dwa i masz dwa. Dwa dla ciebie, dwa dla mnie. Wedlowskie delicje to miękkość biszkoptu, soczystość owocowej galaretki i wyśmienita czekolada. I co, zrozumiałeś?
A moglibyśmy jeszcze spróbować?
Wedlowskie delicje, nasze ulubione.
Po co lwu grzywa? Dowiesz się ze świata wiedzy. Aż czterdzieści osiem stron za jedyne cztery dziewięćdziesiąt pięć. Przybory szkolne gratis z częścią pierwszą. Świat wiedzy co dwa tygodnie, już w kioskach.
Kto tam? O! Halo! Chwileczkę, piękna nieznajoma. Pokocha moje Cini Minis. Kwadraciki wypiekam w piecu, potem robię cynamonowy wzorek i gotowe. Już otwieram, moja droga.
Cini Minis! Nestle Cini Minis z dodatkiem cynamonu, co nie śniło się nikomu.
Wszystkiego najlepszego, kochanie.
Och, jaki cudny, ale dwa telefony to dwa rachunki.
Zapomnij o drugim rachunku. To przecież Idea Optima i zupełnie nowy pakiet domowy. Dzięki niemu będziemy mieli wspólny rachunek i abonament. A co więcej, będziemy rozmawiać ze sobą po wyjątkowej cenie. A darmowe minuty i es em esy
podzielimy według potrzeb.
Nowość. Pakiet domowy w Idei Optimie.
A ja też dostanę telefon?
A lekcję odrobiłeś?
Na pomysły dzisiaj moda, kup winiary, zupy dodaj. Zawsze coś w lodówce masz, co do swojej zupy dasz. Teraz zupy dodaj, kup najsprytniejszą z wszystkich zup. Dodaj jajko lub śmietanę, przyrządź pyszne swoje danie. Smacznie i niedrogo podaj, kup winiary, zupy dodaj. Winiary, dobre pomysły, lepszy smak.
Koniec koszmaru z włosami, suchymi, szorstkimi, nieposłusznymi.
Nowy szampon L'Oreal Elseve. Intensywne wygładzanie z Nutrileum. Łącząc mikroolejek z czynnikiem wygładzającym, Nutrileum odżywia i rozprostowuje włosy. Rezultat? Włosy cztery razy bardziej wygładzone.
Dzięki Elseve intensywne wygładzanie moje włosy są miękkie, gładkie, zdyscyplinowane i takie pozostają. Nigdy nie były tak zmysłowe.
Nowy L'Oreal Elseve. Intensywne wygładzanie.
Ponieważ jesteś tego warta.
Dośrodkowanie i gol!
It's peaceful and quiet. Nobody around. I'm sitting daydreaming.
Danon Fantazja to nie może być jogurt.
Nadzieja.
Wiesz, co by było, gdyby te ściany miały uszy? Tak. Popełniłyby samobójstwo.
Prawda.
Żeby się zajął korzenioplastyką na przykład?
Radość.
Tak wyjęczałeś tę piosenkę, że jestem na nie.
Idej w czwartki o dwudziestej pierwszej piętnaście i niedzielę o dwudziestej pierwszej.
Idola sponsoruje Rexona.
Jakiś ty romantyczny, to nie potrwa długo.
Każdy z nas chciałby być bliżej nieba. Ale nie chodzi o to, gdzie jesteś, tylko co czujesz. Kiedy sięgasz po prawdziwe wedlowskie ptasie mleczko, kiedy czujesz smak tej niebiańsko lekkiej, puszystej mlecznej pianki zanurzonej w przepysznej wedlowskiej czekoladzie, czujesz niebiańską rozkosz. Wedlowskie ptasie mleczko. Smak niebiańskiej rozkoszy.
Są miłe w dotyku, są, są takie aksamitne, gładkie.
Twoje włosy potrzebują nawilżania. Zadbaj o nie nowym, nawilżającym szamponem Dove.
Nie możesz złapać oddechu? Rozgryź gumę Airwaves i oddychaj swobodnie.
Kiedy czujesz, że boli cię gardło, tak naprawdę oznacza to stan zapalny. Septolete. Kiedy bakterie atakują, odpowiedz kontratakiem.
Oto przepis jest bajkowy. Terravita, Terravita. Pyszne mleko z polskiej krowy. Terravita.
Gdy je dodasz do kakao, czekoladę masz wspaniałą. Terravita, Terravita, czekolada znakomita.
Czekolada wyśmienita. Terravita, Terravita.
Terravita!
Teraz nowe, odlotowe.
Chciałabym być astronomem. Chciałbym być piłkarzem. Albo pilotem. A ja baletnicą. Chciałbym być.
Marzenia wcześniaków są inne, tak jak ich potrzeby. Teraz możesz je spełnić. Wybierając swoje ulubione produkty, pomagasz wyposażyć szpitale w sprzęt medyczny.
Kino, które kochasz w twoim domu. Philips. Magia domowego kina.
Już przed wiekami Polska słynęła zwłaszcza z jednej rzeczy. Paluszki. Paluszki Lajkonik. Legendarny smak.
Uwaga! Lajkonik ma dla ciebie niespodziankę. Ponad sto tysięcy złotych. Wygraj legendarny skarb i tysiące innych nagród.
Walt Disney przedstawia najpiękniejszą baśń świata.
Dziękujemy.
Pojedynki, zaklęcia.
To dziewczyna! Piękna i Bestia, wydanie specjalne.
To stanie się dzisiaj.
Już na wideo i Disney D V D.
Im więcej tych produktów zniknie ze sklepów, tym więcej sprzętu medycznego dla wcześniaków pojawi się w szpitalach. Spełnijmy marzenia wcześniaków.
Ani kroku, gnoju. Nie wierzę własnym oczom.
Najlepszy i najbardziej skuteczny glina na świecie znów w Beverly Hills. Tam nawet gdy cię zabiją, możesz uciec. Gliniarz z Beverly Hills trzy w poniedziałek o dwudziestej pierwszej piętnaście.
Na film zaprasza producent odświeżaczy do samochodu Ambi Pur Car.
Wiem, dlaczego Chocapic jest tak czekoladowy.
Opowiadaj, Pico.
Pewnego dnia kosmici chcieli ukraść czekoladę z całego świata, wciągając ją na pokład statku kosmicznego. Ale na miejscu byli dwaj agenci specjalni. Gdy statek właśnie odlatywał, agenci ruszyli w pościg, otworzyli właz i wypuścili całą czekoladę prosto na pola pszenicy. I puf! Tak powstał Chocapic.
Nieźle, Pico.
Nestle Chocapic. Czekoladowa pycha.
Nie sztuką jest chodzić. Sztuką jest przejść przez życie bezpiecznie. Wybrałem ubezpieczenie na życie Amplico A I G Life, bo dotrzymać mi kroku mogą tylko najlepsi.
Coraz lepsi. Amplico A I G Life. Rok po roku nagradzany za efektywność Orłem Rzeczpospolitej. Idziemy dalej, po mistrzowsku wytyczoną drogą.
Hej, to ja! Facet z klasą, bon appetit, czyli smacznego.
No nie, znowu on.
Płatki Nestle Crunch. Połączenie super czekolady i kruchego ryżu.
Tylko nie mój samochód! Nestle Crunch. Teraz śniadanie to mega chrupanie.
Podaj piłkę! Patrzcie, ale super! Chłopaki, to wysysa kolory! Super!
Co robimy?
Odbierz nasze kolory!
To zagrajmy w kolory! Boomer Colors z boomerami zachwycamy kolorami.
Chcesz kolory? Łap kolory!
Pokoloruj sobie język nowym Boomer Colors.
Joyko.
To zdumiewające, jak wyjątkowo możesz się poczuć po kąpieli z Luxem. Nowy żel pod prysznic i mydło glicerynowe Lux Oils of the Orient z ekstraktem z marokańskiej róży. Lux obudzi w tobie gwiazdę.
Latająca karetka to nowy i wyjątkowy program o akcjach ratowania życia ludzkiego na ziemi i w powietrzu. Zobaczycie, jak z bliska wygląda praca lotniczego pogotowia ratunkowego. Bądźcie z naszymi bohaterami między niebem a ziemią w każdą niedzielę o dwudziestej trzeciej.
Wydanie specjalne programu Bar. Fragmenty najciekawszych wydarzeń muzycznej sceny baru. Tatu, Ira, Kasia Kowalska to tylko niektóre z nich. Wydanie specjalne, muzyczna scena programu Bar. Zobacz już dziś o dziewiętnastej dziesięć w Polsacie.
Mój dermatolog powiedział, że zmarszczki to oznaka utraty miedzi w skórze. Nowa Neutrogena Visibly Young uzupełnia poziom miedzi, więc aby zmniejszyć zmarszczki i ujędrnić skórę, uzupełnij poziom miedzi. Nowa Neutrogena Visibly Young, aby twoja skóra wyglądała młodziej.
Wyjątkowa promocja wyjątkowych herbat ekspresowych Posti. Teraz w dużym promocyjnym opakowaniu sekretów herbaty, w którym jest aż sto sześćdziesiąt okrągłych torebek, znajdziesz filiżankę z chińskiej porcelany, a w mniejszym osiemdziesięciotorebkowym elegancką łyżeczkę. Posti. Sekrety herbaty w chińskiej porcelanie.
Po co lwu grzywa? Dowiesz się ze świata wiedzy. Aż czterdzieści osiem stron za jedyne cztery dziewięćdziesiąt pięć. Przybory szkolne gratis z częścią pierwszą. Świat wiedzy co dwa tygodnie, już w kioskach.
Knorr. Gorący kubek.
Udanego poranka życzy Owsianka.
Co rano to samo. Po każdym goleniu.
Sucho.
Piecze.
Szczypie. W czym problem? Nowy balsam po goleniu Nivea for Men. Doskonale nawilża i wygładza skórę. Dzień dobry.
Świeżo.
Gładko.
Niech mówią, co chcą. Robię to dla siebie.
Nowy balsam po goleniu Nivea for Men. Właśnie takiej pielęgnacji potrzebuje mężczyzna.
W grze jak w życiu. Dobrze mieć szczęście. Ale żeby za nim gonić, to może całkiem skołować. Nieraz już czujesz smak wygranej, ale musisz obejść się smakiem. Cierpliwe czekanie to też nie dla mnie. Na szczęście jest jednak sposób. Po prostu Lotek. Kupujesz los, zdrapiesz i łapiesz nawet pół miliona. Teraz szukaj loterii Zodiak. Aż pięćset tysięcy do wygrania. Dobra zabawa, szybka wygrana. Lotek. Tu jestem. Na szczęście.
Nie dziwne, że stonki lecą na Aviko. Nasze frytki są tak pyszne, ponieważ zachowują naturalny, ziemniaczany smak. Aviko. Prawdziwy smak ziemniaka.
I'm mister Hansen.
Nazywam się Hansen. Pewnie słyszeliście, że pani Lassalle